Uszanowanko, dzisiaj wielki dzień, a mianowicie premiera Space Warrior, czyli mojej nowej gry zrobionej w fpscreator x10. Tworzenie zajęło mi mniej więcej tydzień, a przejście jej zaraz zobaczymy. Jak widzicie tutaj od razu na początku gry, uwaga na lawę, wpadamy w niesamowity i zacięty bój pomiędzy zombie z shotgunami i naszymi żołnierzami, którzy niestety przegrali. To nie jest to skryptowane, oni nie zawsze przegrają. Czasami uda się wygrać. Zależy, czy włączycie się odpowiednio do walki i pomożecie kolegom w potrzebie, czy też nie. Co ciekawe, zombie prezentują bardzo realistyczne, zdziwione miny, kiedy giną. Po prostu kłapaczka im się otwiera. Oj, tylko że mi poznikali biedacy. To wszystko przez optymalizację, żeby wam na waszych słabych kompach poszła ta gra. To jest wiadomo, darmowa, a od darmowych gier ludzie oczekują, że mają niskie wymagania, czy coś w tym stylu. Oczywiście zmieniałem broń na shotguna. Jak już zdążyliście zauważyć, bronie nie mają rąk. Czy to jest minus gry? Nie sądzę, ponieważ fajnie się z nich strzela i taki cały ten feeling, kiedy oddajemy ołów za darmo do naszych przeciwników, jest naprawdę przyjemny i myślę, że ręce nie są tutaj nikomu potrzebne. Szczególnie też dlatego, że na przykład w Time Splitters w którejś części bronie również nie miały rąk i nikt się tego nie czepiał. O, co ciekawe, możemy naszym wojakom, którzy tutaj wyglądają naprawdę imponująco. Aha, odwołanie do Wiedźmina, to nie przypadek, tak, tak, polski produkt eksportowy Space Warrior podejmuje walkę też na rynkach zagranicznych. Możemy im wydawać rozkazy, na przykład follow, dzięki czemu oni nas będą tutaj podążać za nami. O, tutaj jakiś agresor się znalazł. Zaraz mu przetrzepiemy tyłek, ale zobaczcie, jak nasz bohater dzielnie walczy. No i zginął niestety. Ale od czego są wybuchające beczki? Tak jest, tutaj właśnie system beczek w tej grze jest niezwykle rozbudowany. Nie dość, że beczki zabijają prawie każdego przeciwnika, właściwie to każdego, za jednym wybuchem, to jeszcze możemy je nosić, ale to może później pokażę, bo ten level już się ma ku końcowi. I zobaczymy się w następnym. Witam w kolejnym poziomie, który jak widzicie zaczynamy bez żadnej broni. A jak to się dzieje? Ano tak, że każdy level ma oddzielny plik exe, ponieważ pomimo wielu prób i błędów nie mogłem dostosować tej gry do takiego sposobu gry, żeby kolejne levele odpalały się po sobie bezbłędnie. Zawsze wyskakiwały jakieś niespodziewane errory i tak dalej, więc niestety musiałem podzielić tą grę na 8 plików.
No i to trochę wytrąca z gameplayu, trzeba przyznać, ale z drugiej strony jest dużo większa szansa, że zagracie we wszystkie poziomy, bo nawet jeżeli któryś wam nie odpala albo się baguje, to zawsze możecie odpalić kolejny. Więc it's not a bug, it's a feature. Odpalamy dźwignię, otwierają się drzwi i wchodzimy do największego pomieszczenia w tym poziomie, najbardziej kolorowego. Rozwalamy kilku zombie. O, i nowy przeciwnik, któremu nie widać broni, nie wiem dlaczego, ale tutaj małe błędy trzeba wybaczać, bo gra jest darmowa. Tak samo jak to, że ten przeciwnik niestety tutaj wkroczył w połowie w podłogę. No cóż, zdarza się i najlepszym. No nic, idziemy dalej i zabijamy kolejnych przeciwników. Trzeba zwrócić uwagę to, że jest całkiem nowy rodzaj przeciwnika na tym levelu. Mamy oprócz standardowych zombie też takich właśnie niby orków, niby jaszczurki, coś w tym stylu. Bo chciałem, żeby w tej grze w każdym poziomie pojawiało się coś nowego. Czy to broń, czy to przeciwnik, żeby po prostu nie było nudno i żeby takie flow gameplayowe trwało od początku do końca. Zdobywamy klucz. Jak widzicie, klucze są dość duże, żeby się dość wyraźnie odznaczały. Tak samo dla tych bardziej znawców zmieniłem niektóre tekstury broni. Jak widzicie tutaj tego Colta czy właśnie shotguna. Są one troszkę zmienione względem oryginałów dostarczonych wraz z FPS Creatorem i myślę, że wyglądają trochę fajniej i też dodają takiego minimalnego klimatu do całości. No i tutaj kończy się ten poziom.